Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus mówił do tłumów: gdy ujrzycie chmurę podnoszącą się na zachodzie, zaraz mówicie, deszcz idzie. I tak się dzieje. A gdy wiatr wieje z południa, powiadacie, będzie upał, i bywa. Obłudnicy, umiecie rozpoznawać wygląd ziemi i nieba, a jakże chwili obecnej nie rozpoznajecie? I dlaczego sami z siebie nie rozróżniacie tego, co jest słuszne? Gdy idziesz do sprawującego władzę ze swym przeciwnikiem, staraj się w drodze dojść z nim do zgody, by cię nie zaciągnął do sędziego, a sędzia przekazałby cię dozorcy, dozorca zaś wtrąciłby cię do więzienia. Powiadam ci, nie wyjdziesz stamtąd, aż zwrócisz ostatni pieniążek. Oto słowo Pańskie. Być może dla współczesnego człowieka słowa mówiące o czytaniu pogody z nieba są dosyć odległe, bo wystarczy wziąć telefon do ręki, zobaczyć, jaka będzie pogoda za godzinę, za 2 godziny, jutro, pojutrze. Nawet korzystając z tego, nie zawsze zdajemy sobie sprawę, że ktoś to opracowuje właśnie ze względu na to, że obserwuje przyrodę, pewne ruchy mas powietrza. Jeszcze czynnik prawdopodobieństwa włączy się w to i mamy pewien obraz. Może kiedyś bardziej czytaliśmy właśnie z nieba to, co będzie się działo. Pamiętam, jako mały chłopiec kiedyś pojechałem z zakładu pracy mojego taty na kolonię do Poronina. I tam przychodził wieczorem pewien miejscowy góral, patrzył w niebo i mówił, jaka będzie następnego dnia pogoda, czy jechać na jakąś wycieczkę, czy zostać w domu. I rzeczywiście to wszystko się spełniało. Nawet kiedyś poprosiliśmy go, żeby powiedział, jak to z nieba czytać, i nam tłumaczył. Można czytać, jaka będzie pogoda, a Jezus mówi w dzisiejszej Ewangelii, że owszem, z jednej strony umiemy czytać te znaki z nieba, ale są jeszcze takie znaki czasu, których człowiek musi się nauczyć czytać. Takie znaki czasu widzimy. Różnego rodzaju choroby, wojny.
Jak wiele mówią nam o przemijaniu, o kruchości naszego życia, o tym, że dzisiaj jesteśmy, jutro może nas nie być. I dlatego Jezus stawia nam takie pytanie: jak dbamy o niebo? I zwraca uwagę na pewien czynnik, który w piątek jest szczególnie ważny. Pokuta, która prowadzi nas do pojednania. Jezus stawia nam pytanie, my, którzy jeszcze w drodze jesteśmy, nie wiemy, kiedy ta droga się skończy, czy jest w nas otwartość na pojednanie z drugim człowiekiem? Póki jesteśmy w drodze, póki jesteśmy tutaj na ziemi. Bo przyjdzie czas, o którym mówi Jezus w dzisiejszej Ewangelii, który nazywamy czyśćcem. To dla tych, którzy nie wierzą w czyściec, to słowa samego Jezusa. Nie wyjdziesz stamtąd, aż zwrócisz ostatni pieniążek. A może lepiej go już tutaj zwrócić, po to, żeby kiedyś z czystym sercem stanąć przed Bogiem i wejść do tego nieba, które przygotował dla nas miłujący Ojciec. Amen.